Najczęściej zadajemy sobie pytanie, czy śmierć jest końcem naszego istnienia. Dziś postawimy sobie pytania o to, czy początkiem naszego istnienia są rzeczywiście narodziny. A co jeśli nie tylko istnieliśmy przed narodzinami, ale wielokrotnie wcześniej przybywaliśmy na ziemię i z niej odchodziliśmy? Dziś w Strefie Tajemnic zadamy sobie pytanie, czym jest reinkarnacja?
Jakie jest nasze najdawniejsze wspomnienie? Nie pamiętamy momentu naszych narodzin, ani pobytu w łonie matki. Jednak są ludzie, którzy twierdzą, że pamiętają, co było jeszcze wcześniej. Są ludzie, którzy twierdzą, że pamiętają przeżycia i własną śmierć z poprzedniego wcielenia.
W dokumentalnym filmie The Boy Who Lived Before, chłopiec, który już żył, autorzy przedstawiają nam chłopca z Glasgow o imieniu Cameron. Cameron, odkąd tylko w wieku 2 lat zaczął mówić, twierdził, że jeszcze niedawno temu żył w pewnej rodzinie na wyspie Barra. Początkowo matka chłopca uważała, że synek fantazjuje. Jednak im chłopiec był starszy, tym wyraźniej opisywał szczegóły swojego poprzedniego wcielenia. Jego historia nie tylko się nie zmieniała, ale stawała się coraz dokładniejsza. Cameron płakał nawet z tęsknoty za swoją poprzednią matką. Psychiatra dr Jim Tucker z University of Virginia ma w swoim archiwum tysiące takich przypadków. W niemal każdym z nich okoliczności, o których mówiły dzieci, znalazły potwierdzenie w rzeczywistości. Również w Polsce są dzieci, które pamiętają swoje poprzednie wcielenia. Rozmaite grupy badaczy zajmują się dokumentowaniem takich przypadków.
Początek naszego życia ginie gdzieś w mrokach niepamięci. Niektóre dzieci, odkąd tylko zaczynają mówić, opowiadają, że kiedyś już żyły, były dorosłe. Wykazują zadziwiającą wiedzę na temat dawnych epok czy odległych krajów.
Zmarły w 2007 roku Ian Stevenson, amerykański profesor psychiatrii, zbadał kilka tysięcy przypadków dzieci, które spontanicznie przypominały sobie fakty z poprzedniego życia. Zapoczątkowane przez Stevensona badania od ponad 40 lat prowadzi na terenie Stanów Zjednoczonych i Europy także dr Jim Tucker z University of Virginia Medical Center, który na tej podstawie napisał książkę pod tytułem Życie przed życiem. Zawarł w niej niespotykany, ogromny materiał dowodowy na rzecz istnienia reinkarnacji. Ciekawym zjawiskiem zaobserwowanym podczas tych badań było nie tylko to, że dzieci poznawały członków swoich poprzednich rodzin, czy opisywały wygląd nieznanych im z obecnego życia miejsc, ale też fakt, że niektóre z nich miały na ciele znamiona odpowiadające śmiertelnym ranom z poprzedniego wcielenia.
Jakimi metodami ludzie próbują wywołać wspomnienia z poprzedniego życia? Co wynika z tych doświadczeń? Czy mogą one być miarodajne?
Twoje ciało ciężkie, sztywne. Za chwilę poleci do tyłu. Przenoszę cię teraz w najpiękniejsze miejsce, tam gdzie będziesz do końca seansu.
Jak odchodziłem, prawda, poczułem, że tam mordowano ludzi.
Czy poglądy religijne mogą być zweryfikowane w sposób doświadczalny? Czy reinkarnacja jest jedynie sprawą wiary, czy też można znaleźć dowody na prawdziwość tego zjawiska? Będziemy świadkami sesji hipnozy regresywnej, podczas której hipnotyzer cofnie osobę poddaną hipnozie do przeżyć z jej poprzedniego wcielenia.
Wspomnienia z poprzednich inkarnacji mają charakter spontaniczny i wydaje się niemożliwym wypracowanie w sobie umiejętności powracania do poprzednich wcieleń. Jednak hipnotyzerzy zajmujący się tą tematyką próbują dotrzeć do tych doświadczeń za pomocą hipnozy regresywnej. Swoich klientów prowadzą do wspomnień z poprzednich wcieleń. Przyjrzyjmy się, w jaki sposób tego dokonują.
Dr Andrzej Kaczorowski prowadził pana Jarosława Filipka w stan hipnozy.
To przypominam sobie hasło, które wcześniej mówiłem.
Pierwszym etapem przejścia w inny stan świadomości jest całkowite zesztywnienie ciała, zwane mostem kataleptycznym.
Pierwszy raz poddaję hasło. Jeszcze raz.
5, 2, 6.
5, 2, 6. I sobie przypominam teraz tą cyfrę, wprowadzam w hipnozę. Patrzysz mi głęboko w oczy, za chwilę zaśniesz. 526. Śpi. Śpisz. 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 Twoje ciało ciężkie, sztywne. Za chwilę poleci do tyłu. Wyżej, nad głowę. O, proszę popatrzeć. To jest most kataleptyczny. Sztywne ciało. O, i teraz jest w głębszym stanie hipnozy. Ten stan mi pogłębi.
Pan Jarosław łatwo poddaje się hipnozie. Wydaje się, że jego świadomość pozostaje niezmieniona. Nie zmienia się język wypowiedzi. Sposób wypowiadania nie różni się od jego codziennego sposobu mówienia.
Odczuwasz, ile masz lat.
32, ale jakoś
Dobrze. Odnaleźć teraz siebie. W jakim kraju żyjesz?
Czechy.
Czechy. W jakim okresie żyjesz? Lata.
To chyba chodziło o po wojnie, bo to tak właśnie
Tak.
niby biedno, ale wszyscy są uśmiechnięci, właściwie zadowoleni. Coś ciąży na tych ludziach, jakieś wspomnienia albo coś niedawnego, co wywołuje taki niepokój.
Mhm. Zobacz teraz z siebie z góry. Mhm.
Jest kamieniczka, już prawie w centrum miasteczka, ale ja osuwam się, to znaczy tak śmiesznie, opieram się plecami o tą kamieniczkę, osuwam się na dół i tutaj czuję taki ból i jakbym dostał, nie wiem, coś mi rozerwało, jakąś kulkę albo coś.
Tak.
Krew się rozlała, w zasadzie ciało sztywne, ja już nie potrzebuję tego ciała, ja już
A co czujesz do swojego ciała z góry?
jakby, to nie jest ziemskie określenie, ale tak jakby obrzydzenie albo niechęć, coś takiego
Dlaczego niechęć?
czuję, jakbym miał awersję, że nigdy więcej, albo nie podoba mi się to ciało, to co zrobiło, to co przeżyło.
Mistrzowie duchowi przeważnie twierdzą, że między śmiercią a nowymi narodzinami dusza człowieka układa sobie plan kolejnego wcielenia, by przeżyć nagromadzoną karmę i przez doświadczenie zrozumieć swoje właściwe miejsce wśród innych istot. W tej teorii uważa się, że człowiek powraca na Ziemię tak długo, aż nie pojmie uniwersalnych praw wszechświata i wzajemnego związku wszystkich istot. Także Marcinek, chłopiec, który opowiadał, że w poprzednim życiu był rycerzem, twierdził, że między jednym życiem a drugim mógł wybrać, jakie będą okoliczności, w których ponownie przyjdzie na świat. Jego historia nie jest odosobnionym przypadkiem.
Jeżeli istnieliśmy już przed narodzinami, dlaczego nie pamiętamy pobytu w zaświatach? Jeżeli rzeczywiście wcześniej inkarnowaliśmy, dlaczego nie pamiętamy poprzednich wcieleń? W naszej strefie kulturowej uważa się, że istnienie człowieka zamyka się między narodzinami a śmiercią. Być może jest to wynikiem tego, że kultura Zachodu zasadniczo odrzuca ideę wędrówki dusz. Tymczasem istnieją przesłanki, by sądzić, że może ona mieć miejsce w rzeczywistości, bo przecież istnieją ludzie, którzy twierdzą, że doświadczają wspomnień z poprzednich wcieleń, odkrywają w tych wspomnieniach informacje, których nie mogli zdobyć w czasie obecnego życia. Twierdzą także, że widzieli wyraźnie, że ich doczesne życie jest wynikiem ich czynów z poprzednich wcieleń.
Wśród wspomnień o poprzednich wcieleniach pojawiają się przeróżne motywy. Znawcy tego zagadkowego zjawiska uważają, że największy wpływ na nasze obecne życie mają traumy wywołane przykrymi doświadczeniami z dawnych czasów. Niektórzy ludzie twierdzą, że wypracowali w sobie umiejętności, dzięki którym mogą siebie i innych prowadzić do przeżyć z poprzedniego życia. Podobno przypomnienie sobie dawnych wydarzeń może mieć skutek terapeutyczny.
Zastanawiamy się, dlaczego rodzimy się w tych, a nie innych uwarunkowaniach. Spoglądamy dookoła siebie i pytamy, dlaczego jest nam tak ciężko albo tak dobrze, podczas gdy życie innych wygląda zgoła inaczej. Niektórym z nas pewne rzeczy przychodzą z łatwością, dla innych są one nieosiągalne. Ogólnie uważa się, że jest to wynik predyspozycji zaszyfrowanych w naszym kodzie genetycznym. Jednak kod genetyczny nie odpowiada na pytanie, dlaczego mamy tych, a nie innych rodziców, przodków, rodzimy się w tym, a nie w innym kraju. Tymczasem istnieją ludzie, którzy uważają, że taki stan rzeczy jest wynikiem planu życia, który układamy sobie przed narodzinami. Napotykamy tych ludzi i te okoliczności, które wynikają z naszych zapomnianych uczynków.
Osoby wyznające pogląd o reinkarnacji twierdzą, że dusza człowieka z wcielenia na wcielenie przenosi skutki swoich czynów. Człowiek podczas życia doświadcza licznych wrażeń, oddziałuje na świat, wysyła myśli, wywołuje w innych radości i cierpienia. Kiedy umiera, wszystkie obrazy z życia stają mu przed oczami, a on sam doświadcza, co wyrządził innym. Ten zbiór uczynków filozofii wschodu nazywany jest karmą.
Reinkarnacja dotyczy przeszłości, przeszłości żywotów. Człowiek nie jest gotowy jeszcze wewnętrznie, aby poznać swoją przeszłość. Myślę, że człowiek sobie nie radzi w tym życiu z własnymi emocjami, z własnymi przeżytymi latami. Więc proszę sobie wyobrazić, gdyby czuł jeszcze ciężar przeżytych żywotów.
Uważa się, że reinkarnacja jest poglądem obcym kulturze europejskiej. Jednak relacje dzieci czy osób dorosłych dotyczące przeszłych żywotów stanowią wielką zagadkę. Niektórzy badacze twierdzą, że w Biblii znajdują się fragmenty, które świadczyć mogą o istnieniu poglądu o reinkarnacji w początkach chrześcijaństwa.
Od ponad 40 lat w University of Virginia prowadzone są badania, z których wynika jasno, że reinkarnacja jest faktem. Dlaczego zatem nasza kultura pozbawiona jest wiedzy na ten temat? Czy winny jest temu soborowy zapis z początków chrześcijaństwa? Być może żyjemy w czasach, kiedy powraca do nas zapomniana mądrość i wiedza przeszłości. Wspomnienia dzieci z poprzednich wcieleń i ich naukowa weryfikacja stawiają nas przed pytaniem, jak wiele wiemy o sobie, o swoim życiu, istnieniu, o pochodzeniu. Zapraszam Państwa na kolejne spotkanie w Strefie Tajemnic.